Fiat pięćset. Wymiana przegubu, jeden dwa benzyna. Jak widać, pękła manszeta, już to wszystko jest zachlapane. Pierwsze co, ja zawsze sobie odkręcam półoś. Tutaj musimy rozbić te dwa zabezpieczenia i odkręcić tą śrubę. Póki jeszcze wszystko mamy poskręcane, to lepiej jest to odkręcić niż później, jak już nam będzie zwrotnica latać i nie będzie tego jak przytrzymać. Więc rozbijamy sobie te dwa zabezpieczenia. Zabezpieczenia rozbite. Tutaj jest na klucz trzydzieści dwa. Śruba odkręcona. Sprawdzamy sobie, czy, czy półośka da się wepchnąć. I tu już widzę, jest problem. Nie chce się wepchnąć, ale uderzyłem lekko młotkiem i idzie. Ciężko, ale idzie. Więc jak najdalej sobie to spróbuję wbić. I tak patrzę, to może nawet nie trzeba będzie odpinać zacisku. Tylko sobie dolny sworzeń tu odkręcę. Wybiję. Tu skręcę na maksa, robię prawą stronę, więc na maksa w lewo skręcę, żeby się wysunął drążek kierowniczy i wystarczy to, żeby odchylić, no ale zobaczymy, jak nie, no to potem ściągnę zacisk. O, i półoś już weszła. Już się rusza. O. Już jest w miarę luźno. Dobra. Więc odkręcę sobie tutaj sworzeń, tą śrubę i go wybiję i zobaczymy, czy nam ta półoś tak wyjdzie. Śruba wykręcona na siedemnastkę z obu stron w tym egzemplarzu. Wyszła bez najmniejszego problemu. I teraz sobie wybijamy tu sworzeń, żeby zwrotnica nam się odchyliła. I pójdę sobie później skręcić. Jak robimy prawą, no to skręcamy w lewo i z drugiej strony robimy lewą, to skręcamy w prawo, na odwrót. Skręcamy w drugą stronę, żeby się jak najdalej drążek wysunął. Sworzeń wybity. Kierownicą skręciłem. I zaraz wyjmę to do końca, odchylam zwrotnicę i powinien wyjść. Tylko jeszcze zmienię rękawiczki na gumowe, bo wchodzimy w smary, więc żeby potem nie szorować rąk, to lepiej to zrobić w gumowych. Uważamy, żeby półoś nam ze skrzyni tam nie wyskoczyła. O.
Teraz sobie skręcę ponownie w drugą stronę, żeby mi się bardziej żeby mi się bardziej odchylił, żeby mi się bardziej odchyliła zwrotnica. No i mamy przegub na wierzchu. Troszkę mało miejsca, ale może się to uda. Ściągamy opaski standardowo. Starą manszetę to rozetnę sobie, no bo i tak jest do wyrzucenia. Dobra, nie dam rady jedną ręką tego nagrywać. Rozwalamy te opaski, bo to i tak jest jednorazowe. No i zdjąłem osłonę, opaski. Tu przetarłem ścierką. I teraz wybijamy przegub, czyli trzymamy tu mocno za półoś, żeby nie wyskoczyła ze skrzyni. I tu, tu uderzę młotkiem. I tu uderzę młotkiem. Mam nadzieję, że zejdzie w ten sposób, że się obędzie bez ściągacza. Ale myślę, że w tym samochodzie powinno tak zejść. I jak widać, zeskoczył. No i teraz czyścimy tutaj tą powierzchnię. Wbijamy nowy przegub, znaczy no najpierw wiadomo manszetę. To zabezpieczenie wymieniamy na nowe. Tutaj trzeba podwadzić śrubokręcikiem i to zdjąć i włożyć nowe. Manszetę wsuwamy dalej. Przegub wypełniamy smarem. Teraz tu zakręcamy śrubę i tutaj będziemy uderzać, żeby to wskoczyło.
Przegub wskoczył, teraz nasuwamy manszetę, zakładamy te opaski, ściskamy, wkładamy to z powrotem. No i złożone wszystko. Teraz zabijamy tutaj śrubę, żeby się nie odkręciła przed odkręceniem. To są blokady. Tarczę wymyję, bo gdzieś tym smarem tu dotknąłem niestety. I zakładamy koło i gotowe.